Patrz, ta dzisiaj siejemy. Siejemy. Co siejemy? Własne nasiona papai. Tak, ja ci popiję dzisiaj. Nie w tygodniu. Słoneczko dzisiaj piękne, ale pizi. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle. Miał być przymrozek w nocy, nie? Co ja mówię, schowam wszystko, wiecie, cytruski, no szkoda. Spadła jedna cytryna w ogóle. No i co? Ciasno. Gdzieś trzeba postawić na statyw. Widać mój pysk? Widać. Także witam kolejny raz w szklarni. Co to odpierdalasz?
Kurwa! No co?
Kurwa, jakie wejście! <laughs> Co za idiota ten mój brat. Dobra, mniejsza o to. <laughs> O papajkach miało być. Także może ktoś tu nowy wszedł i nie widział, ale udało mi się w ciągu 2 lat doczekać owocu z papai i doczekać się nasionek z papai. Wyobraźcie sobie, że powinno to wykiełkować. I z tego co wiem, nawet mi jedna osoba napisała, że to już mogą być odporniejsze nasionka na tę chwilę. Dobra, idź! <laughs> Idź, chłopie!
Zdarza się najlepszym, no co?
<laughs> Znowu pogadamy. No, także tak to wygląda, proszę ja was. Trzeba będzie siać. Nic trudnego. Już filmy są oczywiście o sianiu. Już nie raz były, także będzie dobrze. Czym posiejemy papaje? One dosyć szybko kiełkują. To będzie takie szybkie, wiecie. No, nic trudnego, tak? Doniczka. Nieważne, że taka za duża, bo ja wszystkie te papajki tutaj wrzucę. Ziemia oczywiście z dziadygą. Może nie widać, to dam na dół trochę. Na tym. Na pufie. No co tam. Wiadomo, nie trzeba tego sypać nie wiadomo ile. Rozsypię te nasionka. Jeszcze raz pokażę własne nasiona z papai, własnej papai. Także jest git. Kurde, wszystko to siać. Ile tu może być? 10? No ze stuwa. Aj. Co mi zależy, najwyżej wywalę. Posadzę trochę na grunt.
Nie, no wszystkie to bez sensu. Niech trochę zostanie tych nasion. No, cienką warstewkę się pyknie. Oczywiście dajemy na to folię potem, żeby wiecie, jakieś muchy, sruchy, jaja poznoszą, a potem nie, no wykiełkują, to coś zjada te wszystkie nasiona, także to takie bez sensu czasem jest. A wystarczy na łeb założyć jakąś tam, wiecie, reklamówkę przezroczystą, czy tą zieloną, jakąś biedronkową, czy tam nieważne jaką. No i z bani, nie? Dobra, jest. Podlać dziada na fotelu nie za bardzo. Znaczy na pufie. Tak w ogóle to mają być przymrozki znowu, dlatego te cytryny tu schowałem. Miały być wczoraj przymrozki, a tu dupa. Nie było. No i tak za 2-3 tygodnie filmik będzie, jak kiełkują, myślę, postawię na akwarium, bo tam ciepło daje, nie? Albo w łazience, gdzie jest najcieplej. Trzeba podpisać tylko swojska papaja i to byłoby na tyle. Także dziękuję. I co? Do następnego razu. Jak tu dzisiaj zakończyć ten film? A tak. I tak. Spryskujemy, bo jest gorąco tu. 3, 2, 1. Woda jest? Nie.
The world has been broken.
<laughs> Kurde, wiecie co? <laughs> Jestem przed zmontowaniem filmu, ale wy już go oglądacie. Ale te wejście brata pewnie było dobre. Chyba się udało, zobaczymy. Na razie. <laughs>